Dzień dobry wszystkim. Znajdujemy się w remizie strażackiej w Kozarzach. Odbywa się tutaj piknik charytatywny, na którym zbieramy pieniądze na chorego Michasia. Jest on chory na SMA typu pierwszego. Pomysłem na to jest przede wszystkim to, że chcemy mu pomóc. A że jego mama pochodzi z naszej miejscowości, to szczególnie zależy nam na tym, aby wyzdrowiał, ponieważ całe życie jest przed nim. Dzisiejszymi atrakcjami są zjeżdżalnia dla dzieci, trampolina, swojskie jedzenie, takie jak babka ziemniaczana, chleb ze smalcem i ogórkiem, swojskie piwo, wyroby cukiernicze. Odbędzie się również pokaz pierwszej pomocy w wykonaniu strażaków z OSP Ciechanowiec. Przyjechali do nas również motobandziorki z okolic Klukowa, którzy wożą dzieci na motorach oraz panowie, którzy jeżdżą trójkołowcami. Dzieci również mogą skorzystać z atrakcji, jaką jest obejrzenie wozu strażackiego oraz założenie stroju. Możemy w tym momencie usłyszeć syrenę strażacką. Wóz strażacki jest z OSP Kozarze.